Czym tak w ogóle jest uniwersum DC? To chyba nowa linia wydawnicza rozgrywająca się w głównym uniwersum DC Comics. Tutaj trochę inaczej niż w przypadku wcześniejszych inicjatyw takich jak New 52 czy DC Rebirth, wydawnictwo nie robi twardego resetu, mieszając w numeracji komiksów, losach bohaterów i ich status quo. DC Universe pojawiło się nagle na okładkach komiksów i w pewnym sensie zakończyło DC Rebirth, no bo jak długo wydawnictwo DC Comics może się odradzać? Półtora roku chyba wystarczy, no nie? Na polskim rynku wprowadza to pewną trudność. Wychodzą teraz jednocześnie serie z nowymi składami autorskimi, jak Liga Sprawiedliwości czy Supermany Bendisa, ale jednocześnie wychodzą też kontynuacje komiksów z DC Rebirth, jak Batman czy Harley Quinn. I słusznie nie zmieniono im szyldu, to nadal stare odrodzenie DC. Ale tak czy inaczej wszystkie te komiksy rozgrywają się w jednym współdzielonym uniwersum i wiem, że w głowach nowych czytelników ten podział może wprowadzać pewien zamęt, ale nie martwcie się, jestem pewien, że gdy tylko run Toma Kinga w Batmanie dojdzie do końca, a z drugiej strony gdy w Detective Comics pojawi się run Petera Tomasiego, jestem pewien, że wszystkie komiksy w ramach tego aktualnego DC będą już nosiły znaczek Uniwersum DC i będą ujednolicone. No, chyba że w międzyczasie DC Comics znowu zmieni logo i nazwę swojej linii wydawniczej. Ale póki co jest to uniwersum DC i pomówmy dzisiaj o tej linii wydawniczej, bo w jej ramach ukazało się już kilka komiksów, więc czemu nie? Pogadajmy. Liga Sprawiedliwości. Bez sprawiedliwości. Ten komiks to w pewnym sensie pomost pomiędzy Batmanem Metal, najbardziej epickim eventem, jaki został wydany w ramach DC Rebirth, a Ligą Sprawiedliwości Scotta Snydera. Miniseria składa się z czterech napchanych akcją i bohaterami zeszytów. Dowiadujemy się z tego komiksu, że wyłom w multiwersum, do którego dochodzi w metalu, skupił na naszym świecie uwagę wielu zagrożeń czyhających w innym kosmosie. Na Ziemię przybywa Brainiac, porywa część bohaterów, kilku złoczyńców i potworów, po czym tłumaczy sprawę. Jego rodzinna planeta, Colu, jest zagrożona przez czterech tytanów Omega. Każdy z nich jest uosobieniem jednej z sił rozumnego życia – entropii, mądrości, cudu i tajemnicy. Aby pokonać tytanów i ocalić Colu, nasi bohaterowie i złoczyńcy i te potwory będą musieli podzielić się w pewne nieszablonowe drużyny i każda z tych drużyn będzie musiała dotrzeć w inne miejsce planety i wypełnić swoją określoną misję. Te drużyny to całkiem świeży pomysł. Na przykład w drużynie Mądrości znajduje się Cyborg, Harley Quinn, Atom i Flash, w Entropii Batman, Beast Boy, Lobo, Deathstroke czy Luthor. A żeby mieć pewność, że Ziemianie pomogą Brainiacowi, kosmita przekierował energię w taki sposób, by następnym celem ataku tytanów po Colu została właśnie Ziemia. Szachmat, superbohaterowie!
Jest w tym komiksie bardzo wielu bohaterów, zwrotów akcji, praktycznie cały czas coś się dzieje, całość jest napakowana jak ruski czołg. Brakuje tutaj oczywiście rozwoju postaci, bo po prostu nie ma na niego miejsca. Brakuje jakichś głębiej zarysowanych motywacji, ale nie o to tutaj chodzi. To ma być komiks, w którym zobaczymy bohaterów i złoczyńców walczących u swojego boku przeciwko większemu zagrożeniu. To ma być czysta komiksowa frajda, która ostatecznie stworzy podwaliny pod nowe przygody Ligi Scotta Snydera i właśnie to nam ten komiks daje. Może i kiedyś do niego wrócę, może nie, na ten moment raczej trudno ocenić. Zdecydowanie to nie jest jeden z tych komiksów, po które musicie sięgnąć, by móc wejść w nową linię wydawniczą i rozumieć, kto jest kim i dlaczego ten jest dobry, a ten jest zły akurat w tym rozdaniu. Nie, zdecydowanie to jest lektura, którą możecie sobie odpuścić, jeśli nie macie na coś takiego ochoty. Ale rozrywka tutaj jest. Ambicji niewiele, ale rozrywka jest. Liga Sprawiedliwości, tom pierwszy. Totalność. Z pierwszym tomem Ligi Scotta Snydera mam z kolei pewien problem, bo z jednej strony jest tutaj dużo tego snyderowskiego szaleństwa, które lubię. Są pomysły na miarę tych z eventu Metal. Wiecie, latanie na smoku, pływanie w krwiobiegu przyjaciela, hamowanie prędkości poprzez chodzenie z dzieckiem na piersi. Zaraz, zaraz, zaraz. Że co? Jeśli czytaliście Metal, powinniście doskonale rozumieć, o co mi chodzi. Na Ziemi pojawia się totalność, mroczna siła, o której niektórzy słyszeli już od dawna, na przykład Vandal Savage. Totalność przeniknęła do naszego multiversum poprzez wyłom w skorupie, który powstał w metalu. Siła spadła na Ziemię i nasi bohaterowie muszą się do niej zbliżyć, by zbadać ją i dociec, co należy z tym fantem zrobić. Ponieważ jednak nie każdy może zbliżyć się do tak potężnej mocy, Liga opracowuje plan. Superman i Martian Manhunter podejdą, ponieważ z racji ich kosmicznego rodowodu specyficzna atmosfera nie powinna stanowić zagrożenia. Jako wsparcie będą mieli Batmana i Hawkgirl. Ci zostaną zminiaturyzowani i umieszczeni w ich krwiobiegach. Umieszczeni w ich krwiobiegach. Tak, to jest Scott Snyder. Dodatkowo Flash ma pomagać im z bazy polowej, a Aquaman z głębin oceanów. Tylko że pojawieniu się totalności zaczynają towarzyszyć pewne nieprzewidziane przez nikogo okoliczności. Bohaterowie wyczuwają moc bezruchu, przeciwieństwo mocy prędkości, która może sprawić, że cały świat przestanie się kręcić. Jednocześnie powraca Sinestro, ale nie jest już żółtym latarnikiem, tylko fioletowym. To znaczy dzierży jeszcze więcej mocy niż miał do tej pory. Okazuje się, że te dwie niesprzyjające okoliczności są tylko małą częścią znacznie większego planu Lexa Luthora, który po tym jak odkrył w No Justice, że siłą napędzającą multiversum i cały kosmos jest entropia, postanawia wrócić do bycia bad guyem i gromadzi wokół siebie Legion Zagłady.
Wśród antyligi Luthora będziecie mogli spotkać takich wesołków jak Joker, Cheetah, Czarna Manta, Sinestro, Grodd. To chyba już wszyscy, ale i tak całkiem srogo, no nie? No i powiem wam szczerze, dla mnie ten pierwszy tom Ligi Sprawiedliwości był trochę za bardzo eventowy i męczący. Za dużo bohaterów, za dużo złoczyńców, za dużo wydarzeń naraz. Gdy czytam eventy, jestem w stanie znieść brak dobrze nakreślonych relacji pomiędzy bohaterami, bo w pewnym sensie eventy nie są od tego. Relacje, rozwój postaci to zawsze były domeny serii ongoing. Eventy korzystały z tego, co czytelnicy wiedzą o superbohaterach po lekturze solowych serii i nie musiały bawić się w niepotrzebną ekspozycję. Dlatego w eventach mogę to znieść, ale Liga Sprawiedliwości to nie event, to drużynówka i tutaj jednak brakuje tej ekspozycji. Brakuje mi tego jasnego nakreślenia relacji pomiędzy bohaterami, zarysowania ich charakterów i wiele rzeczy dzieje się tutaj dla mnie za szybko i zbyt lakonicznie. Jest tutaj jeden zeszyt w środku, który opowiada, w jaki sposób Luthor wpadł na trop totalności i jak zaczął czynić przygotowania, by okiełznać tę siłę, wiedzę, czy czymkolwiek ta totalność jest. Wiecie, jaką ulgę poczułem, gdy mogłem w tej gonitwie pomiędzy wydarzeniami, epickimi wydarzeniami zatrzymać się na chwilę z Lexem i prześledzić wszystko od początku z jego perspektywy? Nie wiem, może faktycznie to już nie są lektury dla mnie, może jestem za stary, ale potrzebowałem tego zeszytu i to o czymś mówi. To nawet nie jest tak, że totalność mi się nie podobała. W tej historii był ogromny potencjał i działo się w niej mnóstwo fantastycznych rzeczy. Tylko że przez ten pośpiech, rozmach i brak podbudówki nie mogłem cieszyć się tymi wydarzeniami należycie. Tutaj z kolei zabrakło tej frajdy, którą mógłbym mieć z czytania, którą miałem czytając No Justice. A potencjał z kolei był bardzo duży, więc szkoda. No ale trudno, zobaczymy, co będzie w następnych tomach, bo zdecydowanie sięgnę po kolejne tomy Ligi Sprawiedliwości. Człowiek ze stali. To sześciozeszytowa miniseria, która w założeniu miała dać podwaliny pod dwie solowe serie z Supermanem, pisane przez Briana Michaela Bendisa, twórcę, który przez blisko dwie dekady tworzył fantastyczne rzeczy w Marvelu i był jednym z głównych twórców Marvela, ale pewnego dnia postanowił przejść do DC i teraz tworzy właśnie w DC Comics. Superman jest sam. Zniknęła Lois Lane, zniknął jego syn John, a Clark pracuje nadal w Daily Planet, starając się zaspokoić ambicje szefa. Wszystkich w redakcji intryguje nieobecność Lois. Dziewczyna pewnego dnia powiedziała naczelnemu Perry'emu White'owi, że musi odejść z redakcji, by skupić się na książce. Po czym zniknęła. Wielu kolegów po fachu podejrzewa, że Lois odeszła od Clarka, ale ten nie chce poruszać tematu. Z kolejnymi zeszytami odkrywamy, co się stało i dlaczego John i Lois zniknęli z radaru. Jednocześnie przez Metropolis zaczyna przetaczać się fala pożarów, a człowiek ze stali próbuje dowiedzieć się, kto za nimi stoi i w jakim celu je wywołuje.
Po drodze Superman poznaje przesympatyczną wicekomendant Straży Pożarnej, odpiera ataki dziewczyny nowo zatrudnionej w Daily Planet z działu plotkarskiego, ale co najważniejsze, ściera się z Rogolem Zarem. To właśnie on jest odpowiedzialny za zagładę Kryptona i, jak sam to nazywa, kryptonijską czystkę. Ponieważ zaś część Kryptonijczyków trafiła na Ziemię, na przykład Kal-El, jego kuzynka Supergirl czy mieszkańcy zminiaturyzowanego miasta Kandor, nasza planeta musi również zostać oczyszczona, to znaczy zniszczona. Ten komiks to jest taki typowy Bendis, który był bardzo świeży w momencie, gdy blisko 2 dekady temu wychodziły pierwsze zeszyty Daredevila tego autora, ale teraz już po prostu nie jest, bo od tego czasu mieliśmy mnóstwo podobnych historii. Jest tutaj bardzo dużo zabawy chronologią, to znaczy wydarzenia skaczą chronologicznie w każdym zeszycie, ale im dalej dochodzimy w tej historii, z każdym kolejnym zeszytem, tym więcej jesteśmy w stanie sobie uporządkować. Jest tutaj sporo niezłych dialogów, takich o niczym, które czyta się z frajdą i są przyjemne dla ucha. Brian wprowadza dużo tajemnic. Kto był odpowiedzialny za zagładę Kryptona? Czy Jor-El, ojciec Supermana, mógł wiedzieć o planowanym zniszczeniu planety? Gdzie podziewają się Lois i John? No i część z tych tajemnic okazuje się mieć rozczarowujące wyjaśnienia, a druga część nie jest wyjaśniana wcale, tworząc właśnie tę podbudówkę pod regularne serie, które pewnie będą też rozczarowujące w ostatecznym finale. Rogol Zar jest tak wtórnym łotrem, jakim tylko może być. Nie ma w nim niczego oryginalnego. Dużo krzyczy i ma cel, w który wierzy, ale ten nie jest wystarczająco dobrze wyjaśniony, by i czytelnicy mogli w niego uwierzyć. Komiks narysowało całe mnóstwo artystów, ale nie bójcie się, nie idzie za tym żaden odgórny pomysł czy jakaś ciekawa koncepcja. Wydaje mi się, że po prostu DC już tak bardzo chciało wystartować z obydwiema seriami Bendisa, że Man of Steel musiał rysować każdy, kto akurat był w zasięgu wzroku redaktora naczelnego. I tak mniej więcej teraz to wygląda, co nie jest fajne. No ale dobra, przejdźmy do regularnych serii Bendisa. Superman Action Comics tom pierwszy. Niewidzialna mafia. Pierwszy tom Action Comics kontynuuje wątek pożarów, które wybuchają w Metropolis coraz częściej i co zwraca uwagę opinii publicznej i lokalnych służb, co jest bardzo nie w smak mafii, która działa tutaj od bardzo, bardzo dawna i o której Superman nie ma zielonego pojęcia. Zapytacie pewnie, jakim cudem Superman mający super słuch, super wzrok i wszystkie te inne super rzeczy może nie wiedzieć czegoś takiego. Otóż mafia nauczyła się działać z Supermanem gdzieś w tle. Zamiast zwracać się do siebie po imieniu, mówią jogurt, sałata i tak dalej, bo wiedzą, że te słowa jednocześnie wymawia całe mnóstwo innych ludzi i Superman nie zwróci na nie uwagi. Wszystkie swoje skoki i inne działania planują z wyprzedzeniem i z dywersją, która ma na celu odwrócenie uwagi Supermana. Elementem tej dywersji były do tej pory pożary, ale w momencie, gdy zaczęły wybuchać aż tak często, to zaczęły bardziej zwracać uwagę Supermana niż odwracać jego uwagę od działań mafii.
Jednocześnie w mieście pojawił się nowy superzłoczyńca, Red Cloud, który z jednej strony działa po stronie mafii, a z drugiej zabija niewygodnych jej członków. Clark Kent cały czas próbuje radzić sobie sam w redakcji, w której pojawiło się kilka nowych twarzy. Młode dziewczyny reprezentują nowoczesne media i nowoczesne środki wyrazu. Szukają taniej sensacji i upatrują w Clarku tematu do rubryki plotkarskiej. Może jest z Lois w separacji, może ukryła przed nim syna, bo był brutalny, może jest utajonym gejem. Wiecie, taki typowy Bendis. Dużo śmieszkowania w dialogach. W pewnym momencie tego komiksu powraca Lois i jest kilka fajnych scen pomiędzy nią a Clarkiem. Pojawia się również Luthor, ale to tylko epizod, który pewnie działał dobrze w zeszytówkach, ale w tradzie nadaje się do wycięcia. Są tutaj dwa takie momenty, w których Bendis rewelacyjnie się odnajduje i już spieszę mówić, o jakie momenty mi chodzi. Pierwszy z nich to ten, w którym Batman okrada pewną kobietę z kryptonitu, który ta nosi w torebce, w nie do końca znanym celu. I to jest rewelacyjne. Jest drugi moment, w którym z kolei Question składa wizytę mafijnym bossom i urządza im spotkanie na miarę więziennych przygód Rorschacha w Strażnikach. Te dwa epizody udowadniają, jak bardzo dobrze Bendis radzi sobie w tych street levelowych motywach i street levelowych historiach. Znacznie lepiej niż w tych kosmicznych bzdurach, bo w odniesieniu do jego twórczości to niestety są bzdury. I myślę, że Superman jest mu kompletnie nie po drodze. Ale dobra, zajmijmy się kolejną serią. Superman, tom pierwszy. Ziemia Widmo. Nie wiem, czy Bendis zrobił to celowo, czy co, ale w pierwszym tomie Supermana jest Superman. Niby truizm, ale chodzi mi o to, że nie ma tutaj praktycznie wcale Clarka Kenta i całego cywilnego życia Kal-Ela. Jest za to dużo o Kryptonie, Kryptonijczykach, powraca Rogol Zar, ale po kolei. Superman rozmyśla o pożarach, o nowej pani komendant Straży Pożarnej, o Lois i swoim synu Johnie, którzy gdzieś tam są w kosmosie i z którymi nie może się skontaktować, gdy nagle cała Ziemia zostaje przeniesiona do strefy widmo. Dla tych pięciu osób, które oglądają mój kanał i nie wiedzą, czym jest strefa widmo, już tłumaczę. To jest kryptonijskie więzienie, miejsce, do którego wysyłano wszystkich najgorszych łotrów, jacy się przytrafiali. A teraz w strefie widmo znalazła się Ziemia. Dlaczego Ziemia trafiła do strefy widmo? Na to pytanie Wam nie odpowiem, bo akurat z tym wiąże się kilka fajnych plot twistów i to jest jeden z tych zabawnych wątków w komiksie, więc tego akurat nie będę psuł. Nawet na kanale Spoiler Included mogą się znaleźć jakieś bezspoilerowe momenty. No nie?
W każdym razie Ziemia znalazła się w strefie widmo i panuje tutaj bardzo specyficzny klimat. I po pierwsze przeszkadza to Ziemianom. Cała praktycznie Liga Sprawiedliwości ma przez to różne dolegliwości. Na przykład Batman w ogóle nie schodzi z kibla, bo cały czas wymiotuje. A i Supermanowi nie jest lekko, ponieważ w tym momencie Ziemia oddaliła się od Słońca, z którego Superman czerpie swoją energię i swoją moc. On również jest osłabiony i z każdą kolejną mijającą chwilą jest mu coraz gorzej. Najważniejsze jest to, że w strefie widmo przebywa również Rogol Zar, który niedawno próbował zabić Supermana, wszystkich Kryptonijczyków, zniszczyć Ziemię. Więc Superman rusza w kosmos do Rogola, by się z nim zetrzeć, zanim ten przyleci na Ziemię i zacznie siać na niej zniszczenie. Ogólnie oceniam ten komiks dosyć pozytywnie, dał mi jakąś rozrywkę, ale jest bardzo pretekstowy. Jest to taka bardzo pretekstowa superbohaterska nawalanka. Jeden bije drugiego, drugi bije pierwszego, w pewnym momencie trzeci namawia pierwszego, by pobił drugiego. I generalnie to trwa, aż w końcu jeden z nich zaczyna wygrywać i wtedy ten drugi krzyczy Marta! No i zyskuje tym samym przewagę nad przeciwnikiem i znowu się godzą i biją i tak w kółko. Podsumowując, mało to kreatywne. Szczytem braku kreatywności jest ostatni zeszyt tego tomu, kiedy Bendis daje nam 6, 8 czy 7 kolejnych rozkładówek, na których przedstawia kilkusekundową walkę pomiędzy Rogolem a Supermanem i Zodem. Tak, w pewnym momencie tego komiksu rysuje się Zod, który dostaje nagle jakichś dziwnych wizji, że powinien razem z Kal-Elem zbudować nową potęgę Kryptona i stwierdza, że Superman mógłby być jego sojusznikiem i mógłby razem z nim coś zrobić. Więc od tego momentu Zod staje się niejako sprzymierzeńcem Supermana. I tak, to jest strasznie pretekstowe i jest to po pierwsze ogromne deus ex machina, kompletnie niepotrzebne, a po drugie jest to po prostu leniwe pisanie. Chodzi mi o tę motywację Zoda. Ale z drugiej strony pojawienie się tego adwersarza jest tutaj całkiem świeżym pomysłem i kompletnie zmienia dynamikę tej ostatecznej walki, więc nawet oceniam to na plus, pomimo tej pretekstowości. Ale wracając, dostajemy tych 6, 8, 7 splash page'y czy jakoś tak, z paplaniną Supermana o tym, jak to jest mieć super szybkość i jak to walcząc z Ziemianami wyprzedza ich, zanim ci w ogóle zaczną się ruszać. I jak to ciężko jest walczyć teraz z Rogolem, który też ma super szybkość, bo w tym momencie Superman nie ma nad nim przewagi. O mój Boże, jaka to jest bzdura. To jest tylko minimalnie lepsze od Zacka Snydera i jego Man of Steel, gdzie Superman był niemalże Bogiem i zastanawiał się całymi godzinami nad tym, czy w ogóle Ziemia jest warta jego uwagi i czy powinien w ogóle pomagać Ziemianom, czy są godni jego pomocy.
Powiedzcie mi, czy tylko ja uważam, że Superman jest super nie ze względu na swoje moce, a ze względu na swoją postawę? Naprawdę? Bo generalnie właśnie tak odebrałem tę paplaninę podczas splash page'y i te wszystkie rozkminy. To zabrzmiało mniej więcej tak, jakby Superman próbował powiedzieć, że on tak w ogóle to wcale nie jest super w momencie, gdy nie ma swoich mocy, bo tylko one dawały mu przewagę. Tak w ogóle to on nie jest kreatywny, nie jest mądry, nie rozwija się, nie znajduje przewagi w momencie, gdy ma przeciwnika równego sobie. To jest kompletnie bez sensu, to kłóci się z ideą Supermana. Bendis chyba nie o tym myślał, tworząc te splash page i całą tę narrację. Na pewno nie o tym myślał, ale trochę tak to zabrzmiało. Ale gwoli dziennikarskiej ścisłości muszę przyznać, że całkiem nieźle czytało mi się wszystkie te komiksy z Supermanem, nawet pomimo wad, o których teraz wspomniałem. Brian Bendis ma to do siebie, że potrafi pisać w przykuwający uwagę sposób. Czasem ma przy tym również ciekawy pomysł i wie, jak go rozwinąć, a czasem po prostu brnie przed siebie bez pomysłu. Jak jest tym razem? Trudno stwierdzić na pewno. Wydaje mi się, że <laughs> chyba raczej to drugie, ale żebym mógł to powiedzieć ze stuprocentową pewnością, będę musiał przeczytać jeszcze kolejne tomy i na pewno dam Wam o tym znać. A chwilowo to by było na tyle w temacie Uniwersum DC. Omówiłem Wam 5 komiksów, które ukazały się w ramach tej linii wydawniczej. Na pewno będę omawiał kolejne, więc możecie się spodziewać kolejnych przeglądów DC Uniwersum czy Uniwersum DC. Dziękuję Wam, że tak licznie zgromadziliście się na tym nowym kanale, bo jak niektórzy z Was wiedzą, stary kanał szlag trafił, <laughs> więc fajnie, że jesteście. Czekają nas kolejne nowe odcinki. Zamierzam nagrać odcinek o Watchmen i o Doomsday Clock, to znaczy o serialowych Watchmen i o Doomsday Clock. Prawdopodobnie to wszystko ukaże się w jednym odcinku. Zamierzam nagrać odcinek z podsumowaniem całego runu Toma Kinga w Batmanie. Zamierzam robić kolejne przeglądy Marvel Now 2.0. Tak, zamierzam wrócić do Marvel Now 2.0. I zamierzam zrobić również wiele innych filmów, które mam nadzieję będziecie oglądali z przyjemnością, więc wiele przed nami. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!